Jestem na drodze krajowej numer jedenaście w okolicy Kępna. Byłem tutaj parę miesięcy temu, jadąc na wczasy nad morze, i tutaj w tym miejscu w pewien sposób ten węzeł, na który teraz wjeżdżam, jeszcze był w remoncie, a więc jazda na, na wprost obwodnicą Kępna jeszcze była niemożliwa. Tutaj w zasadzie w ostatniej chwili znaki nas wyprowadzały do samego, do samego miasta. Tak więc można powiedzieć, że po raz pierwszy mam okazję przejechać się obwodnicą Kępna. Obwodnica Kępna, jak widzimy, droga ekspresowa. Droga ekspresowa po jednym, mamy tutaj do dyspozycji po jednym pasie ruchu w każdą stronę, a więc mamy do, jedziemy drogą ekspresową jednojezdniową. Pamiętamy prędkość na tego typu drodze ekspresowej, prędkość maksymalna to jest sto kilometrów na godzinę. Zwróćmy uwagę, tutaj zaczyna nam się odcinek z zakazem wyprzedzania, dodatkowo jeszcze doznakowany linią podwójną ciągłą, byśmy tutaj mimo wszystko nie próbowali tego, tego wyprzedzania. Myślę, że to jest związane z tym zakrętem, który, który tutaj będziemy, będziemy pokonywać. Myślę, że tutaj kwestia tej, powstania tej obwodnicy Kępna to jest bardzo dobra decyzja i bardzo dobre rozwiązanie w tych okolicach. Ja pamiętam dwa, trzy, może cztery razy miałem okazję jechać do Poznania i za każdym razem jechałem w dzień roboczy i muszę powiedzieć, że w Kępnie, Kępno było miastem dość zakorkowanym przez to, iż cały ruch, cała droga krajowa numer jedenaście szła właśnie przez Kępno. Pewnego rodzaju wyjątkiem był właśnie ten wakacyjny wyjazd ostatni, który to odbywał się w niedzielę. Natomiast wracając do samej obwodnicy, zwróćcie uwagę, że tutaj już jestem na odcinku dwujezdniowym, po dwa pasy w każdym kierunku. Nadal jesteśmy oczywiście na drodze ekspresowej. Tutaj już mogę się poruszać z prędkością do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Przed nami węzeł Kępno, więc pewnie gdzieś tutaj jakbyśmy sobie owym węzłem zjechali, to pewnie byśmy mogli pojechać gdzieś tam w kierunku centrum, czy też rynku samego, samego Kępna. Jest to węzeł z drogą również ekspresową S osiem łączącą Warszawę z Wrocławiem. Za samym węzłem nadal utrzymane mamy dwa, dwa pasy w jednym kierunku, a więc w dalszym ciągu droga dwukierunkowa. Więc cóż, tyle jeżeli chodzi o samą obwodnicę Kępna. Kępno gdzieś tutaj po naszej lewej stronie. W zasadzie można powiedzieć, ja sobie Kępno już zostawiam gdzieś tam z boku, czy też za sobą, a przede mną jeszcze ponad sto sześćdziesiąt kilometrów do Poznania.